Poświęconej tajnym kompletom w partnerskiej księgarni Dolnośląskiej Szkoły Wyższej we Wrocławiu. Przywitajmy pana dyrektora Wydziału Kultury Jarosława Brodę, dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej pana Andrzeja Ociepę oraz gospodarzy, rektora Dolnośląskiej Szkoły Wyższej profesora Roberta Kwaśnicę oraz Zarząd Fundacji na Rzecz Kultury i Edukacji imienia Tymoteusza Karpowicza. Po lewej mojej stronie prezes zarządu pan Karol Pęcherz. Naprzeciwko wiceprezes pan Jacek Bierut oraz kierownik księgarni Grzegorz Czekański. Konferencję uważam za otwartą.
A to była Kamila Służewska. Witamy wszystkich serdecznie w nowym lokalu przeznaczonym na księgarnię. Kiedy rok temu zakładaliśmy fundację, to zbiegło się to mniej więcej z czasem, kiedy zamykano bardzo aktywną, prężnie działającą księgarnię Kapitałka. Już wtedy przymierzaliśmy się do takiej działalności właśnie księgarskiej. Myślimy o tym, żeby bronić książkę papierową i miejsca, w których się te książki znajdują, gdzie może osoba przyjść i po prostu sobie dobrą, wartościową literaturę znaleźć. Takich miejsc jest coraz mniej. Też tak, że Biblioteka Miejska ogłosiła konkurs na lokal przeznaczony na działalność księgarską. Udało nam się ten konkurs wygrać, to był bodajże czerwiec, minęło 3 miesiące czasu i dzięki współpracy wielu podmiotów, między innymi Dolnośląskiej Szkoły Wyższej, która będzie teraz strategicznym jakby naszym partnerem tutaj w tym lokalu, ale także mniejszych instytucji, firm, które nam pomogły na przykład umeblować lokal. Mówię tutaj o firmie Meblux 7 czy firmie Warsztat Zieleni, która pozwoliła nam zaaranżować na ładne kolory atrakcyjnie tą przestrzeń. A także wielu osobom, które nam pomagały przez ostatnie kilka dni, bo tak naprawdę jeszcze tydzień temu tutaj było pusto i zrobiliśmy bardzo dużo pracy, żeby uruchomić księgarnię na czas.
Jeśli chodzi o profil wydawniczy księgarni, to ona będzie dość nietypowa, bo mamy zamiar być księgarnią, a nie sklepem z książkami.
I to miejsce ma mieć swoją tożsamość, ma mieć tożsamość kulturotwórczą. Mamy tutaj zamiar robić dużo wydarzeń literackich, multimedialnych, ale też mamy na celu działalność terapeutyczną jakby prowadzić, jeżeli chodzi o to, żeby ułatwić niewidomym czytelnictwo, bo to jest spory problem. Profil wydawniczy, prócz książek naukowych dla studentów, ogólnie pewnie nauk humanistycznych, tak, bo chyba chcemy też prócz książek pedagogicznych, z filozofii, z nauk społecznych, polonistyki, też mieć sporo dobrej sztuki, albumów dość dziwnych niekiedy, które mogą się nie pojawiać w innych księgarniach. Chcemy być jakby też otwarci na mniejsze wydawnictwa, które też szukają miejsc, żeby gdzieś się pokazać, tak? Jeżeli jest coś ma jakąś wartość, chcemy temu pomóc, tak? Jeżeli jest jakiś wydawca, który ma problem, żeby się przebić do dużych sieci księgarni, no to my oczywiście chcemy też dobre książki promować.
Będzie tutaj też dużo książek wrocławskich wydawnictw, które nie mają jakby kolportażu. Mówię tutaj o na przykład wydawnictwach, na przykład Muzeum Architektury, czy rozmawiałem już z Michałem Bieńkiem, będą tutaj katalogi festiwalów, na przykład Survivalu, na pewno festiwalu opowiadania. Wszystkie tego typu bardziej takie właśnie atlasowe może rzeczy, które właśnie nie mają kolportażu, czy na przykład Stowarzyszenie Architektów Polskich, SARP, oni już są chętni tutaj, żeby prowadzić zajęcia o architekturze miasta. Myślę, że to nie będzie tylko tutaj mowa o książce, o literaturze, tylko ja bym chciał, żeby to było miejsce szeroko kulturalno-edukacyjne, żeby to była żeby to miejsce otwierało umysły na wiele kierunków. O tym, że zależy nam na tym też, żeby w niedzielę były tutaj do południa zajęcia dla dzieci, a także wieczorami w niedzielę zajęcia dla seniorów. We Wrocławiu środowisko seniorów bardzo fajnie się organizuje. Wiem, że Łukasz Reszka w fundacji opiekującej się osobami starszymi współpracuje też z biblioteką. Już z nim rozmawiałem, być może część tego projektu uda się też zrealizować tutaj.
Ja może powinienem wytłumaczyć się, dlaczego przyłączyliśmy się do tej inicjatywy. Nie tylko dlatego, że spodziewamy się, że nasze wydawnictwo znajdzie tutaj dobre miejsce do prezentacji i sprzedaży swoich książek, To jest powód, ale nie jedyny i nie najważniejszy. Najważniejszy to taki, że nasza uczelnia od początku próbuje być, jak to ktoś, nie wiem już dokładnie kto, powiedział kiedyś, miejscem do myślenia. <clears throat> Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą, ale jest to obserwacja dosyć często podnoszona, że my ludzie dzisiejsi coraz mniej takich miejsc do myślenia mamy, a co gorsza, tracimy również zdolność do rozmowy, zwłaszcza o sprawach ważnych. No wystarczy dzień przesiedzieć przed telewizorem, żeby się przekonać, że nie jest to obserwacja chybiona. Od początku takim miejscem do myślenia próbujemy być. Polega to na tym, że bardzo często przyjeżdżają do nas ciekawi ludzie z całego świata, odbywają się seminaria, spotkania. Pomyślałem sobie, że być może lepszym miejscem byłoby właśnie to w otoczeniu książek, no i w otoczeniu tej architektury. To jest powód podstawowy. Będziemy tutaj próbować organizować spotkania i z autorami książek, ale także z uczestnikami naszego życia naukowego, którzy, jak sądzę, mają coś ważnego i ciekawego do powiedzenia, a w każdym razie mogą stać się ciekawymi, mądrymi partnerami w rozmowie, nie tylko ze studentami i z kolegami uczonymi, ale z szerszą publicznością. To są te projekty i zamiary, raczej zamiary, które widzę dosyć konkretnie, ale nie wykluczamy, że uda nam się tę współpracę rozszerzyć. Liczę na udział naszych studentów, liczę na ich pomysłowość, liczę na Państwa udział. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja chciałbym dwie rzeczy powiedzieć. Jedną ogólniejszą. Znajdujemy się w budynku, który 3 lata temu miasto i prezydent miasta podjął decyzję, żeby ten budynek przeznaczyć na cele kulturalne. I miasto tu dość sporym nakładem Finansowym przeprowadziło w całej tej kamienicy, jak Państwo widzą, dość porządny czy bardzo porządny remont. I tak chcieliśmy od początku, żeby ta kamienica służyła kulturze i żeby była takim miejscem. Jest pomysł taki, żeby cała ta kamienica się nazywała kamienica artystyczna, ponieważ księgarnia, w której się znajdujemy, czy salon, w którym się znajdujemy, ja to mam kłopot taki, bo to
Pole golfowe. Pole golfowe ma być.
fundacja ma taki ofowy imidż, jak się okazuje, wystarczy ofowców wpuścić do salonu i oni naraz garnitury mają wszyscy.
Grzegorz się bronił, więc...
Gratuluję. Tak. Ale mówiąc poważnie, zależało nam na tym, żeby właśnie tu powstała księgarnia i żeby ta księgarnia mogła być czymś więcej niż tylko księgarnią. Jak widzimy, na to się pięknie zanosi. Zależy nam na tym bardzo, żeby właśnie te wrocławskie też wydawnictwa znalazły tutaj swoje miejsce. A to był taki, miasto od wielu lat wspiera różne wydawnictwa, głównie te związane tematycznie z Wrocławiem, czasami, rzadko, ale czasami to są również autorzy związani z Wrocławiem z jakichś szczególnych okazji. I 3 lata temu spróbowaliśmy sobie zrobić taki bilans i nagle, tak prawdę mówiąc, sami z pewnym zdziwieniem, tak, skonstatowaliśmy, że w okresie 5 lat miasto Wrocław wsparło wydanie ponad 500 bardzo różnych książek, w tym przepięknych albumów, ale i literackich rzeczy. Tu nad nami swoją siedzibę znalazło biuro literackie, nasze chyba najważniejsze poetyckie wydawnictwo wspierane przez miasto. Całym tym budynkiem zarządza Andrzej Ociepa. To oddaję mu głos.
Nie, chyba prościej. Dziękuję. Dzień dobry, witam Państwa. To, co już Pan dyrektor wspomniał, biblioteka nie jest już tylko miejscem, które można wypożyczyć, to tylko zbiory tradycyjne. Ta sieć bibliotek wrocławskich zmienia swoje oblicze i to w sposób diametralny. Dzisiaj mieliśmy okazję otwierać kolejne dużą bibliotekę.
Na osiedlu Huby Gaj. Równocześnie ogłosiliśmy wspólnie, czy pan prezydent Dutkiewicz ogłosił także realizację takiego projektu, który zaczynamy i mam nadzieję, że który będziemy realizowali w następnych latach na dobry początek, gdzie chcemy docierać z książką do nowonarodzonych, gdzie chcemy z takim starterem, gdzie będzie zarówno klasyka polskiej literatury, ale także informacja o tym, jak ważne jest czytanie dla rozwoju psychofizycznego dziecka, by ta informacja docierała coraz bardziej, do coraz bardziej świadomych rodziców. To też nasze wspieranie tych wszystkich pomysłów i działań, które mam nadzieję będą tutaj realizowane, a które w konsekwencji spowodują, że rzeczywiście wrocławianie to miejsce potraktują jak swoje, ponieważ cały ten budynek jest takim budynkiem przecież o charakterze stricte kulturalnym, więc w związku z tym myślę, że to będzie takie fajne, kultowe miejsce, tak jak już jest ich parę, tak jak jest Mediateka, tak jak jest parę innych miejsc tych związanych.
Jeszcze słówko, jeśli Państwo pozwolą. Po pierwsze, chciałem podziękować Dolnośląskiej Szkole Wyższej, że bierze udział w tym projekcie. Mam nadzieję, że to będzie z obopólnym pożytkiem. No i zapomniałem kolegom z Fundacji imienia Tymoteusza Karpowicza złożyć takie życzenia, żeby te misyjne zadania jednak nie przysłoniły chociaż minimalnej komercji, żeby się to wszystko pięknie wymyślone nie zawaliło wam na głowę. Także to trzymamy kciuki i rozumiem, że wszystko w rękach waszych czytelników.
Nie, ja tylko chciałem tak na zakończenie zaprosić wszelkie osoby, które chciałyby brać aktywnie udział w kulturze, po prostu do współpracy, żeby bez obawy przychodziły do nas i być może razem uda nam się zorganizować fantastyczne rzeczy. No, a druga rzecz, chciałbym podkreślić to, że Fundacja imienia Tymoteusza Karpowicza to nie jest tylko księgarnia Tajne Komplety, ale mamy cały szereg pomysłów i mam nadzieję, że będą się one Państwu bardzo podobały. Są to głównie pomysły związane z inicjowaniem różnych rzeczy wokół książek i z wydawaniem kolejnych książek.
To dziękujemy w takim razie.